Siemanko widzowie, to jest kolejny odcinek na tym kanale, już nie zliczę który, ponieważ bardzo dużo tych odcinków jest. Więc no, dzisiaj gramy w Mordercy kontra Szeryfi. Grę, w którą bardzo fajnie się gra, jeśli jest się dobrym w strzelanki. Ogólnie chciałbym wam pokazać nowego skina mojego. To jest taki skin. Po prostu, o, czekajcie, wstanę. To jest taki skin. Mamy też gościa specjalnego. Czekajcie na chwilę, widzowie. Weź coś powiedz, Szymek.
No.
A idź tam do pufy.
No.
A weź głośniej.
No co?
Mam nadzieję, że coś tam słychać, ale dobra. To jest, a teraz Szymek, ty się przedstawiasz, czy ja muszę twojego skina im pokazać? Taki skin. Ogólnie te noże i pistolety to są w grze, więc to nie jest ogólnie skin. Taką bandanę założył. Ogólnie, według mnie ten skin też jest właśnie bardzo ładny. Możecie ocenić w komentarzach od 1 do 10. Od 1 do 10 nasze skiny. No i jak chcecie, możecie też ogólnie napisać, który się bardziej podoba. No i tak ogólnie to siedzimy teraz. A zaraz będziemy, o, będę tańczyć. O, tego nie było, tego nie było. Dobra, chodź, chodź, chodź. My tutaj na łyżwach jeździmy.
To ja gdzieś. Ej, chodź tu.
O. Okej, widzowie, na sobie prototyp. Na 4 osoby tylko prototyp. Błagam, nie schronisko. Jest! Dobra, widzowie, to jest taka gra. Wiem, jeszcze wam nie wytłumaczyłem, o co w tej grze chodzi.
Masz jeden?
Już ktoś się wywalił?
No tak.
No.
Może tu ja
Bęc. Zabita? To chłop mnie nie widzi.
Ja
Gość specjalny to jest tak zwany Szymon.
Szymon bardzo lubi grać w to ze mną. Wręcz. No. W tym samym dniu, którym to teraz nagrywam, leci jeszcze jeden odcinek. To jest Robloxa, ale nie powiem z jakiej gry. Będzie tajemnica. Więc no.
Wiesz? O, ostatnio no, mają takiego mini.
Nie. Jezu. Szkoda mnie widać. Pa. Nie. Jak skończy nam się czas, to naprawdę ja chcę szybciej wygrać.
Dobra.
Dobra.
Myślisz, że będzie 5-0?
Nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam.
No. Ale.
Teraz
Jezu, ja dzisiaj cela nie mam. Niczym do... O! Tak, to chłopak nożem, a nie innej.
A to jest tak wiele czego. Nożem go zabiję.
Ile?
Wiecie widzowie, bo ja chcę...
4, ja mam 4. Ja miałem zielonego, bo to chyba najlepszy.
Do zielonego. Widzowie, patrzcie na to. A tak! Tak! Nożem! Nożem! Nożem!
O, jeszcze ona dostałem, nie dostałem. A, będzie 5-0 raczej. O Jezu, ile was? Panowie, proszę nie stresować. Wow, ale żem...
I don't know. I don't know.
No spoko.
To 40 mam!
Nie.
Dawaj do nich, dawaj do nich!
A, weź. No dawaj,
Czekaj, Szymek. To są słabi gracze.
to dobrze.
No ja
No będzie łatwo.
nie lubię słabych graczy, Szymek. Ja chcę mieć jakieś wyzwanie. Ej, widzowie, mamy... Widzowie, ja mam 81, no patrz, Szymon.
Co masz 80?
Jest. Nie, ja mam 81.
Chyba 7. Nie, nie.
Nie, 81.
Tajdy.
Ojej, będzie ciężko chyba z nim.
Antena, dawaj.
No tak. No z tym VIP-em będzie mogło być ciężko.
Antenka.
Zobaczymy.
I w ogóle był?
No tak, to chłopie.
Laga dostałem, widzowie. Uuu.
Jeszcze tego jednego.
O nie, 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 nic się nie stało, widzowie. Ale żebym se...
Nożem go tylko byliśmy dwie osoby. O, wyszedł, no to będzie łatwo.
Za łatwo, niestety. Bo ty to, Szymek, lubisz dręczyć tych nowych ludzi.
Nie, bo tak jest łatwo, bo sobie nabijam tam taką kasę, jakby takie rzeczy. Tylko nie wiem, jak to jest. No, tak ciężko, tak fajnie, bo tak.
Ej, Szymek, jestem duchem!
Wiem. Ja, że jesteś duchem. Ja tak robię. Ja tak specjalnie robię, żeby się nie spocić.
Ja się Jakby co, widzowie, ja się pocę tylko wtedy... Mhm. Sorry, widzowie, musiałem.
Teraz na S się robi.
Musiałem, widzowie. Aha! Dobrze, przepraszam, widzowie, ale troszkę mnie zaskoczyło, troszkę się przestraszyłem. Dobra. Gramy w CS-a, gramy w CS-a! Będę... Będzie jak latam. Latam! Ja latam! Ja latam!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakiś tam wzrost?
No.
Bo ja chyba trochę wyższy.
Tylko ty się tak garbisz, ale do tyłu. Ty się tak do tyłu garbisz.
Dobra, weź sobie tutaj lód. Albo śnieg. Okej?
Taki lód.
Bo łyżwiesz albo narciarz.
Aha! Nie, to akurat bardziej pasuje do... Dobra, zrobimy 1v1.
Dobra.
Dwa. Klawisze!
Dla zwierząt tak.
Klawisze.
Bandyta grzbiet. Nie! Dlaczego?
Szymek. <laughs> Di, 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 di. O!
Nie!
Będzie trochę ciężko, widzowie. Ponieważ ten dziad...
Nie,
Jesteś dziadem!
nie, nie, ja lepiej zrobię.
Jesteś dziadem! Jesteś dziadem!
Taczko mała.
Jezu, ale mu heada dałem! Widziałem twój łeb. Pod drewnem siedzisz.
Nie, na parku.
Ale wtedy widziałem trochę twój łeb też. Już! No ja mogę se, jakby co widzowie, ja mogę se...
Nie tak jest, co ty tak skaczesz?
<laughs> Widzisz, Szymek? Moje... O! Ej, właśnie!
Ja nienawidzę tej mapy po prostu też. Shut up, kocie.
Mogę... O kurczę!
Ja nie mogę się po prostu trafić, no.
A moje hitboxy <laughs> są trochę dziwne. Bo ja...
No czemu mi ten pistolet nie strzela?
Nie wiem, mam zepsutego pada.
To ja muszę chyba tak walnąć.
<laughs> No walnij.
Ej, bo strzel.
Szymek! Szymek, ty masz jakieś emotki?
Ej, gotowa?
Nie, po prostu.
No ma. Jakby za Robux to tylko jedną tą. Bo ja w zasadzie sobie kupuję bardziej skina albo coś. Może potem proszę jeszcze pogramy.
Dorsy?
No.
To jeszcze kolejny oddzielny odcinek.
No można. Chyba że wszystko na jednym.
Ale to...
To będzie dłuższe.
Nie, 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 nie.
Nie?
Nie.
Dobra.
No właśnie nie, bo każdy odcinek będzie trwał po 30 minut.
No. Ale a to... Tak, dobra, chodźmy.
Tutaj chodź.
Później dawaj.
Ja mam 10, ty masz 0.
A to dawaj.
To ty. Jaka jest twoja znienawidzona mapa? Schronisko, dosłownie.
Dostał fala tym razem. Dawaj po 2 kile lecimy każdy.
No.
Tak, ty 2 kile.
No,
O, Szymek! Ostrzegam. Będzie.
o nie, chłop się obudził.
Dobra.
Spocenie, spocenie.
Spocenie.
Dobra, mamy 30 spokojnie ma killi. Tylko lecimy na... Kurde, ciężkie.
Ej, czy tylko mi to wygląda, jakby chłop miał wallhacka? Znaczy, że ten, X-raya.
Mi się wydaje, że on ma... Nie wiem, to. Ej, się spotkaliśmy chyba dwóch typów czy jednego.
No, jednego. Tam.
Było jeden.
Gram na czas.
Dobra. Bo jeden chyba tam, czekaj, jeden, tak, tutaj, ten jeden by tak jakby się teleportował, tak szybko biegał i się teleportował.
No tak.
Teraz się.
Już zabiłem go!
Dobra, no to bejkonik to już będzie łatwo. Najpierw trzeba się na tego chłopa fokusować. Bo on jest mocny.
Where the magic in the summer and the last hit this song.
Gdzie on jest?
Tam, za skrzynkami. Poczekaj. Tymi niebieskimi.
Ja tam teraz.
O, widziałam go tam.
Gdzie?
Sprawdź tym. Widać go, widać go. Ja widziałam jego rękę. Będzie ciężko, widzowie.
Dobra. Czekaj. Jesteś prawie. Dobra, skręcaj.
Tak? Bandyto. Teraz ja.
A no, teraz ty.
Teraz ja biorę.
Teraz ty wszystko. Tak, cześć.
Widzowie, to tak szczerze powiem, że to trochę długo potrwa, więc... Recykle.
Ej, to chodź tu tutaj.
Babka najlepsza jest, żeby...
Dopiero wchodzimy, no bo jak cała różowa by weszła, to
No. Chodź, Szymek, do mnie.
trzeba sobie pomedytować. A, no weź ktoś wejdź. Wejdź.
A ja sobie potańczę rap dance'a.
Nie, O, crab dance'a.
A szkoda, że... Ale szkoda, że tego akurat nie mam.
O nie, to jest ten chłop. Voila! O, no, no.
Ej, dosłownie, czekaj, to było, Szymek, to było od złoty...
O, ale gramy! Prototyp.
Ej, mam pytanie. Mam pytanie, czy za tą wodę było złote 80 czy 2?
No to 80, no.
A nie 2?
Nie wiem. Dostałem
Aha!
chłop.
Mhm.
To jest tam na dół. Leży! Bo on stał wtedy.
O kurczę!
Chory.
Myślę, zależy co... Nie wiem. Ciekawi ludzie.
No to ja ci pierdolę, nie ma używało jak nie zahaczył.
O czym? Ja mu w łeb strzeliłem.
A laga po prostu. No spoko.
W łeb strzelam.
Ja laga. Takiego mocnego.
Aha! To ja wiem, widzowie, dlaczego mam takie lagi. Tylko dlatego, że z naszym internetem trochę słabo.
Taki chłop trochę.
Mhm. Widzowie.
Śmierdzi mi
Brązem.
Nie będę.
Widzowie, kasujemy ich! Kasujemy!
Ja. Sam. Nie poszedł się mnie. No.
Dobra, nie. Ten bacon za szybko strzela. On strzela szybciej.
Ale ja ogólnie śmieję.
Bacon ogólnie strzela szybciej ode mnie. Bacon strzela szybciej ode mnie, a on nie ma tego ulepszenia.
A no, to się to mogło być.
Też mógł być cheater.
Bandyctwo. To mogło być bandyctwo.
Też mógł być bandytą.
No, nie wiadomo.
To dobra ta woda.
Klik.
Dobra? Tak, będę ci tu gadać.
O tu jest! Chodź tu, czekaj.
Ile ma ta reba? Reba, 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 a nie wiem.
Reb, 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 reb.
Co ja miałem tyle stronę? A, bo chłop się tak nazywał. Chłop się nazywa Ju i on miał VIPa, to ja myślałam, że to jestem ja. Teraz
Wipiu. Ja dałem grzbiet.
albo baba, nie wiem.
Szymek. Ja mogę sobie chodzić po drodze. Ja mogę sobie pochodzić.
No uwaga, bo ona tam jedna kampiła, Lara. Kampi. No to by tak nie kampił. No, tutaj może ja 2 kila. Może dasz? Może dałbyś mi jednego kila.
Chciałbym coś zrobić, widzowie.
Eee, weź to. Wejdź mi. Wejdź o.
Widzowie! Ej, Szymek!
Widziałem to, panie Spidermana.
Spider-Man! Spider-Man!
O, coś tam jest. Uważaj! Ja tego zabiję, okej?
Bij.
Idę go zabiję.
Bij go na rurę!
No. Poczekaj, go, jest. Jestem pierwszy. No i teraz dwa kilki.
Tyr! Myślałem, że mi się rewolwer rozbudował.
A ja widzę wchodzę, to sobie tak tak ręką ruszam dziwnie.
Co ty, typie?
Aha, o, proszę, okej. Widziałem go.
A gdzie babka?
Nie wiem. No,
Tam. Krzyk. Krzyk krzykowatości, Szymek.
Kurde, ale ja mam problem. Widziałem, że ona tam kampi. To możliwe, że ona tam kampi. Czekaj, może to jest. To ja jednego.
Dwa.
To ja dwa. Nie. Ja jeden i ja jeden. Każdy ma mieć po 5 kili. A kurde, nie wiem, no już. Pięć na chłopaków.
No.
Czekaj, to teraz 5. Teraz czwarta liga, to ty jeden i ja jeden.
No, ale chcę... Ale czaisz? Ale czy ty kapisi to, że ja wtedy będę miał 6? No.
Patrz, ja mam dwa. Dobra, to ja biorę dwa.
No ale ty też będziesz miał wtedy 6, jak weźmiesz 2.
Dobra,
Dobra, zabij se go.
ja już jestem.
Może nie. Chłopie, nie skacz tak, co ty małpa jesteś?
Ja tak.
Nie, nie, nie. Ja sobie pozbieram 12 tysięcy.
Przemek, 22, ostatnia runda i kończymy.
Dobra.
I później wiesz co nagrywamy.
Trzeba wystrzelać?
No.
Do ostatniej rundy?
Chyba będę musiał to wyciąć, bo ja miałem nie mówić. Ja miałem nie mówić, co będzie kolejny odcinek. Ale trudno, pewnie i tak może maks jedna osoba dojdzie do końca.
No raczej tak. Dobra, zobaczymy. Co mi skacze?
Demon!
Dobra, na ostatnią rundę wypadam na górę.
No nie, bo ja mogę stracić 13. Teraz będziesz miał 4.
Trudno.
Antena.
Pewnie przegram, bo ty dobry jesteś. Ja jeden raz chyba trafię.
Ale ci...
Jak ty mi dostałem?
Jak chcesz, Szymek, będę mógł ci pokazać powtórkę.
Dobra.
Kamerką cię widziałem. To, no.
Serio?
Ja, jakby to, ja tego całego Mafiana będę mógł ci na powtórkach pokazać.
No, wpadł wiatrak. Poczekaj, bo... O, dobra, wiatrak odpalony. Zniszczony!
Jezu. Jest!
Nie zatrafię cię.
No pa, widzowie, chcecie zobaczyć moje hitboxy? No.
A Jezu, ja tu jestem.
Pełznął. Kurczę, ale mi dał.
Bo ci rękę widać.
No, aha, rękę było mi widać.
No.
No, kurczę.
O kurde, to było mocne.
Ej, dosłownie. Dobra, widzowie, naprawdę, <laughs> to jest po prostu szalone.
Całą mapę ci takiego strzeliłem. Ej, ty powiedziałeś tego odcinka, to jest dosłownie komedia.
Komedia? O Jezu!
Ale tego jednego, że tak walnął.
No, a to w ogóle w pierwszej rundzie to się tak walłem ładnie, co nie? Powtórki ci Szymek
Nie, no nie.
Koniec odcineczka.
Pożegnamy się w ogóle.
No, widzowie, się pożegnać.
A kiedy te odcinki w ogóle wstawiasz? Dzisiaj?
Dzisiaj.
Wszystkie?
Dzisiaj. W tym samym dniu, kiedy to nagrywamy.
Dobra.
Więc Szymek, idź tam usiądź. Usiądź. No usiądź. Ale obok mnie, gościu. Kultura! Kultura bandyta. No, więc my kończymy już. Piękna buźka.
Dzisiaj jeszcze będzie w sumie jeden odcinek. Nie, dwa?
Dwa.
Nie, jeden.
Dwa. Dwa, dwa.
Dwa, a, dwa.
No, jeszcze z dorsów. Dobra, no to widzowie. Do widzenia.
Do widzenia.